A więc siemano na kanale Bez Celu Na Spontanie. Kto śledzi kanał, to wie, że to były ogórki koło pomidorów. Ogórki, ogórki uschły, sznurki się zostały. Więc kopiemy pod świeże ogóreczki, będziemy wysiewać. Jeśli jesteś ciekawy, jak to przebiega, zostaw coś po sobie. I tak przygotowane podłoże, przekopane. Ładnie sobie to pograbimy i będziemy się brali za sianie. Jeszcze tą trawę wybierzemy, która była. Powiem wam, sucho jest, naprawdę sucho jest, nie? Mimo że to było lane wodą i mimo że to jest we folii, to naprawdę jest sucho, nie? No, taka pora roku. Bierzemy się za grabienie. I mamy pograbione. Tak się prezentuje po grabieniu. I zaraz chwilkę będziemy robili znaczki. I jedziemy z koksem, robimy znaczki. Takie trzy linie zrobimy po prostu. O. Które wysiejemy ogórasy. O. Pięknie. Tak to się prezentuje. I pięknie nasionka mam wysypane. Ja tam biorę tak, nie liczę nawet ile nasionek. Tak punktowo będę sypał je. Ile wyjdzie z tego, to wyjdzie. O. To tyle będzie, nie? Najwyżej, najwyżej się poprzerywa je, nie? O, jak to pięknie idzie. Dobra, resztę dokończę sam, a wam później pokażę co i jak. Tak to się prezentuje po zasianiu. Teraz, o, jest zaderka z nami nawet. Bierzemy grabki i zabijamy. O kurde, raczej tak nie zabiję. Tego muszę zasypać. O, jest wysypane. Ładnie dobiję w ten sposób. O.
O, jest zasypane i ładnie dobijamy. I ostatni rządek, bo mamy trzy rządki. Zasypujemy i ładnie dobijamy. Proszę. I tak to się prezentuje. Jeśli Cię interesują takie tematy, takie prace, to zostaw coś po sobie. Essa!